Cześć, witam w kolejnym odcinku Pozytywnego Podcastu. Dzisiaj przyjrzymy się ciekawemu zagadnieniu, a mianowicie jak koncepcja wahadeł energetycznych z transerfingu rzeczywistości odnosi się do mechanizmów znanych z tradycyjnej psychologii. Więc czym są te wahadła w transerfingu? Pan Vadim Zeland opisuje wahadła jako takie energetyczne struktury, które powstają, gdy wiele osób zaczyna skupiać swoją uwagę i emocje na jednym temacie lub na jednej idei. I wahadła mają taką swoją dynamikę. Mogą wciągać ludzi w konflikty, manipulować ich energią i wpływać na ich decyzje. Co ważne, wahadła nie działają złośliwie, one po prostu istnieją i funkcjonują zgodnie ze swoimi zasadami. Tradycyjna psychologia również bada wpływ otoczenia na nasze emocje, decyzje i na nasze zachowania. Mechanizmy grupowe, takie jak konformizm czy presja społeczna, pokazują, jak łatwo wchodzimy w schematy, które narzucają nam inni. I jest to bardzo podobne do koncepcji wahadeł. Tutaj także tracimy część swojej autonomii, działając pod wpływem zewnętrznych sił. Takie przykłady z psychologii. Na przykład efekt owczego pędu. Gdy większość ludzi idzie w jednym kierunku, mamy tendencję, by podążać za nimi, nawet jeśli nie czujemy, że jest to zgodne z nami. Polaryzacja grupowa, czyli dyskusje w grupie, mogą prowadzić do radykalizacji poglądów, zupełnie jak wahadła, które wzmacniają emocje i konflikty. Teoria wpływu społecznego. Ludzie poddają się presji autorytetów lub grupy, a to skutkuje zachowaniem niezgodnym z ich własnymi wartościami bardzo często. Główna różnica: energia kontra psychologia. Transerfing skupia się na przepływie energii. Wahadła działają wtedy, gdy karmimy je naszą uwagą i naszymi emocjami. Psychologia natomiast tłumaczy te procesy bardziej racjonalnie, odwołując się do naszych mechanizmów poznawczych i emocjonalnych. Na przykład konflikt w pracy. Z perspektywy transerfingu wahadło energetyczne konfliktu wciąga cię w swoją grę. Jeśli reagujesz emocjonalnie, to dajesz mu energię, która wzmacnia problem. Natomiast z perspektywy psychologii wchodzisz w rolę ofiary lub atakującego zgodnie z mechanizmami grupowymi i osobistymi wzorcami, które kształtowały się przez całe twoje życie. I czy da się to połączyć? Ja myślę, że jak najbardziej. Tradycyjna psychologia uczy nas rozpoznawania schematów i pracy nad nimi. Transerfing natomiast dodaje tą warstwę energetyczną, pokazuje, jak zmieniając swoje nastawienie i odcinając się od tych wahadeł, możemy odzyskać swoją moc.
Przykładowe narzędzia. Psychologia. Terapia oczywiście poznawczo-behawioralna pomaga zrozumieć, jakie schematy myślowe kierują naszymi reakcjami. A narzędzia transerfingu to neutralność emocjonalna pozwala przestać karmić wahadła i odzyskać spokój. Wahadła i mechanizmy psychologiczne to są dwa sposoby na patrzenie na to samo zjawisko. Wpływ otoczenia na nasze życie. Psychologia analizuje to z poziomu umysłu i emocji, natomiast transerfing dodaje perspektywę energetyczną. Kluczem jest świadomość. Kiedy wiesz, jak działają te siły, możesz decydować, czy chcesz w nie wchodzić, czy raczej zachować swoją wewnętrzną równowagę. Zaobserwuj jakąś sytuację, która wywołuje w tobie silne emocje. W pracy, w domu, nie wiem, w relacjach. Zastanów się, czy jest to pole wahadła, czyli emocje, które ciągną cię w wir, czy może powtarzający się schemat psychologiczny. Jak możesz odzyskać w tej sytuacji swoją energię i spokój? Pomyśl sobie nad tym. Do usłyszenia i czekam na Was w kolejnych odcinkach. No i oczywiście, jeśli już mogę prosić, to bardzo proszę o jakieś polubienie, komentarz, whatever, cokolwiek. Pokażcie, czy podobają Wam się te odcinki. Oj. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają Ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie Twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże Ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.